Cześć, witajcie, z tej strony Mati, witam was już w 32 odcinku z Robloxa. Będziemy grać sobie story. No, niespodzianka, nie ma tego, tylko będzie story. A będzie to prison story. Więc czekajcie, robię cięcie i widzimy się, kiedy to wygląda się, więc czekajcie, robię cięcie. Okej, dobra, więc już jestem. Nie wiem, czemu to wygląda, jakbym nie miał spodni, ale przepraszam, nie wiem, coś się zbagowało. Próbowałem to naprawić, ale nic po prostu nie działa, więc czekajcie, robię cięcie i się tam nie jestem, czekajcie, robię cięcie. Okej, dobra, tak w ogóle to są policjanci, oni biją kogoś, teraz musimy klucz znaleźć. Jeśli nie oglądaliście 10 odcinka, to sobie obejście, bo z 15 i z 20, no po prostu nie wiem, co się stało. Znaczy, nie wiem, YouTube to jakoś dziwnie robi, że nikt tego inny nie może oglądać. Znaczy, no, że po prostu z ograniczeniami wiekowymi, nie wiem, co się stało, nie wiem, o co chodzi. No ale dobra, robię cięcie, się widzimy, gdzie skończyłem. Okej, dobra, nawet w tym swoim stroju nie mam tych spodni, nie wiem, o co chodzi, coś się zbagowało, przepraszam was za to. No, dobra, nieważne. Nie, może jak ogarnę to. Próbowałem, ale no i tak nic się nie dało zrobić. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Dobra, nieważne. W ogóle ty, że narzędzia policjant. Jeśli te osoby tego nie pamiętają, to możecie sobie ten 10 odcinek obejrzeć, bo 15 i 20 jest z ograniczeniami wiekowymi. A mam nadzieję, że ten nie będzie. No. Dobra, i teraz jesteśmy w tym parkurze. Teraz. Jeju, żeby nikt mnie nie zepchnął, bo mam nadzieję, że nikt mnie nie zepchnie, dobra. No nie! Czekajcie, robię cięcie. Dobra, musiałem umrzeć. Naprawdę, długo tego nie robiłem. Nie robiłem tego ileś tam miesięcy. Pamiętam ile. Nie wiem, ile miesięcy robiłem. Nie robiłem tego ileś miesięcy. Ech, powrócę do tych story, a do tego FNAFa powrócę w odcinku 70. Bo te story mi się podoba. Mam nadzieję, że wam się podoba. Możecie napisać w komentarzach, czy wam się podoba te story. O, mi się podoba. Ja to lubię nagrywać, a wam się fajnie ogląda, no.
Mam nadzieję. No więc dobra. Odtąd zaczniemy. Może w kolejnym odcinku to spróbuję przejść. No. Tutaj zaczniemy. Przypomnijmy sobie, jak to jest. Dobra, w celi jesteśmy. Nie wnikajcie na to, że nie mam spodni. No, ale dobra, nieważne. To jest w ogóle ten więzień. W ogóle nie mają w ogóle spodni, a ja tak jakby nie mam, nie wiem czemu. A nie. Nie wiem czemu. Ale dobra, nieważne. Dobra. Te osoby, które jeszcze nie oglądały tych 10 odcinka, to sobie obejrzcie. A 15 i 20 byście musieli sobie zweryfikować, bo YouTube, bo nie wiem, YouTube, nie wiem, co mu się stało, że mi wziął to jako wiekowe, że mi to zablokował, że nikt nie mógł tego oglądać, nie wiem, o co chodzi. Dobra, nieważne. I to w ogóle jest taki więzień? Ten? To w ogóle coś się mówi? No, w sumie to przypomnijmy, a później w kolejnym odcinku może będziemy sobie to przechodzić. To już jest drugi odcinek tak w ogóle, więc mogłem to grać w 35, co 5 odcinków, ale nie, to będzie co... No, to będzie w 40 odcinku story. Prison Story. Więc dobra. On coś mówi. I dobra, mam nadzieję, że przy tym parkurze nie umrę. No. Dobra. Okej. To jest policjant i bije kogoś tak w ogóle. Bije w ogóle, tak w ogóle ja zauważyłem dopiero teraz, i tutaj w ogóle pisze, że ten nick, że mam 30 sekund i zobaczyłem w ogóle ten nick, kto ma umrzeć, tak w ogóle o to chodzi. I to chyba będzie pisać teraz nick, albo po prostu, a żebyśmy klucz znaleźli. On jest po prostu taki wielki, bo już on to chyba go znalazłem w 10, okej, dobra. Znalazłem ten klucz. Już drugi raz. Albo nawet trzeci, już nie pamiętam. To w ogóle taka ciekawostka, jeśli ktoś nie widział. W ogóle to jest ten więzień, w ogóle to jest ten więzień. Tak w ogóle oni go złapali. Tak w ogóle i tak jakby w nocy my robimy to, taki podkop, nie wiem, co my stawiamy, a w ogóle on tutaj jest w tej celi dalej. I teraz wtedy uciekamy tak w ogóle. I na dół. I no sami zobaczycie, albo byście mogli sobie obejrzeć ten 10. odcinek, ale już to wam pokażę wszystko w tym odcinku. Odcinek trwa 5 minut, 6 nawet. No, odcinek trwa 6 minut.
7, bo sekundy też się liczą, więc no, okej. I tu są właśnie te ścieki, lecimy właśnie tymi ściekami. I dobra, lecimy właśnie z tymi ściekami. Dobra. W ogóle przez to mogę się tu tak skryć, jakby <laughs> nie wiem, pewnie ktoś mnie widział po niku. Więc okej, to właśnie są te ścieki, nawet w ogóle w tym swoim stroju. Czemu to jest takie dziwne, ja mam w tym stroju? Nie wiem, czy w tym trybie takie zbagowane, że ja spodni nie mam, czy w każdych, nie wiem. W kolejnym trybie chyba zobaczę, czy w kolejnym trybie, jak będę testować, czy uda się to nagrać, to zobaczę, czy w kolejnym trybie nie mam tych spodni, czy to widać, a jak nie widać w innych trybach po prostu, tylko w tym, no to okej, a jak widać we wszystkich, to po prostu zmienię sobie spodnie, bo nie wiem, o co chodzi. Dziwne, to jest dziwne, w ogóle ten policjant tu jest, o nie, zaczął mnie gonić. W ogóle on tutaj nie doskoczy, niech sobie mnie łapie. O kurde, dobra. Dobra. Goni mnie. Okej. Dobra, straciłem trochę HP. Tylko ja jedynie straciłem HP, bo myślałem, że tu mnie nie złapie, ale złapał. Ale dobra. Odcinek już trwa 7 minut, więc lecimy. Nie chcę... Aha, czemu ktoś tu od razu umarł? Nie chcę umrzeć. Nie chcę się... No denerwować! Czekajcie, robię dzień. Dobra, wyszłem z formy. Ech. Nie, może spróbuję to zrobić na odcinku, będę sobie to ćwiczyć poza odcinkiem. Dzisiaj. Będę ćwiczyć właśnie poza odcinkiem dzisiaj, ja... Ech. Dobra, kończę to, bo nie chcę się denerwować. Nie wiem, o co z tym chodzi, że nie mam spodni. Dobra. Jej. Dobra. O, horror portals. Może to będzie w kolejnym odcinku, napiszcie, jak chcecie. No, będzie to w kolejnym odcinku. Tutaj patrzcie, mam spodnie. To nie wiem, o co chodzi. Mam spodnie. W ogóle nie wiem, o co chodzi. Mam spodnie. Nie wiem, o co chodzi. Dobra. Dobra, nieważne. Mam spodnie, nie wiem, o co chodzi. Dziwne. Dobra, nieważne. Dobra, to będzie na koniec tego odcinka. Jeśli chcecie story, to napiszcie w komentarzach, jak nie, to możemy powrócić to na ale ja powiem, nie chcę się denerwować w tych nocach. Znaczy no, nie chcę po prostu FNAFa, ja wolę story. I to by było na tyle na razie. Jutro będzie kolejne story. Na razie i cześć. No. Na razie i cześć. Na razie. Cześć.